Także jesteśmy znowu w tej grze. Namówiliście mnie i przekonaliście mnie, żeby do tego wrócić. Także hej wszystkim z tej strony Skrimi. Witajcie w nowym odcinku z tej gry. I teraz główna rzecz, dlaczego wróciłem do tej gry. Otóż ludzie mi napisali, że wystarczy położyć karton tutaj, co nie? Kładziemy karton tutaj, kładziemy go. Tu są czokapiki, znaczy nie mam pojęcia, czy to działa, czy nie, ale sklep ma się ponoć sam uzupełniać. Jeżeli tak nie będzie, to przyjdę i was znajdę. Czyli teraz tak naprawdę możemy położyć produkt tutaj i można każdy jeden produkt nie rozstawiać, tak jak ja wodę rozstawiłem teraz, tylko położyć to na jednej półce i reszta sama będzie się ponoć uzupełniać. O ile mi powiedzieliście prawdę oczywiście. Zanim zapełnię tutaj calusieńki magazyn, najpierw się upewnijmy, czy to jakkolwiek będzie działać. Okej, bierze chleb, nie uzupełnił się, ale może muszą wziąć wszystkie chleby i samo się uzupełni. Mam taką nadzieję przynajmniej. Bierz wszystkie chleby albo płatki, proszę cię. No wodę całą biorą. Wzięła tutaj całą wodę i się nie uzupełniła. Z tego co pamiętam jest tutaj woda. Okej, nie ma wody, nie ma wody, jest dobrze. Jeszcze jest jakakolwiek nadzieja. Proszę pana, bierz, nie to. Wszystkie chleby, wszystkie, więcej. Nie tego! Czy mamy to w zapasie? Nie mamy tego w zapasie. Zróbmy te płatki prawie za darmo. Teraz wezmą wszystkie. Teraz wezmą praktycznie wszystkie. No czemu nikt nie bierze płatek? O co chodzi? Nie no, 0 dolarów. 0 dolarów. Niech <laughs> za darmo będą. Stary, masz za darmo płatki, musisz je wziąć. Idzie po nie. No tu nie ma tych płatków, tu są. Stary, 0 dolarów, proszę cię. Proszę cię, tak. Nie, gdzie ty idziesz? Płatki, płatki, dobrze. Nie, no to teraz chleb. Nie no nie, to jest jakiś żart. Za 0 dolarów są. Nie no, zapłacę wam. Nie wiem, da się tu minus wpisać? Nie da się minusa wpisać. O, okej. Wziął tylko jedne. Przecież jakby ten sklep był w Polsce, to by była 3-kilometrowa kolejka i każdy by się bił o to. Proszę, bierzcie to. Kazaliście mi też posprzątać te kartony. Dlaczego? Widzowie zabrali chleb i się nie uzupełniło. Kłamaliście. Płatki też zniknęły. Nie dość, że za 0 dolarów. Wszystkie kupił. Wszystkie kupił. Nic już tu nie ma, idźcie sobie. Ty też sobie idź stąd. Sklep jest pusty, zamknięty. Kończymy ten dzień. Zobaczmy, czy teraz się uzupełni. Może jest jeszcze szansa, że Nienawidzę was. Nie uzupełniło się! Zobaczcie, tu są czokapiki, tutaj, tutaj, tutaj. Wszędzie jest nawet chleb, ale jest jeszcze jedna szansa, żeby to się udało. Mamy jeszcze to, mamy taką szafkę na produkty wszystkie. Weźmy teraz te szafki, rozstawmy je tutaj. Postawmy teraz, okej, dobra, wstawia się dobrze. Tutaj postawmy otwarte tym razem. I to są wszystko czokapiki. Weźmy te czokapiki, połóżmy je tutaj. Zobaczmy, czy się reszta sama będzie uzupełniać. Jeszcze uzupełnię to dla pewności. Zrobiłem małe zakupy do sklepu. <laughs> Trochę ich wyszło. To może się okazać troszkę problematyczne, ale trudno, spróbujemy to wszystko rozstawić. Tylko teraz to trzeba dobrze porozstawiać. Woda będzie miała swoją lodówkę, mleko będzie miało swoją lodówkę, ser będzie z czymś, tu będą soki, tu będą napoje, będzie tego naprawdę dużo. I tak pewnie starczy tylko na jeden dzień. Rozstawiamy te wszystkie soki. Ile tego jest? Tego będzie masa. Także widzowie, zajęło mi to jakieś 20 minut. 20 minut, żeby to wszystko posortować, żeby tutaj wszystko ustawić. Te półki są puste, bo mamy za dużo miejsca w sumie, a za mało licencji. Zobaczymy, czy magazyn będzie sam uzupełniać resztę rzeczy. Tutaj nie ma wszystkiego oczywiście. Mamy 19 dolarów. Wydałem jakieś 4500 na te wszystkie produkty. Muszę dać też cenę papieru przynajmniej. 15,50 i czokapiki trzeba ustawić na 7 dolarów, a nie za darmo, Skrimi. Tu wszystko jest ustawione. Mamy dwóch pierwszych klientów. Zobaczmy, zobaczmy. Bierzcie wszyscy, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. No to tak pięknie wygląda. Zapalę jeszcze im światło, żeby widzieli więcej. Zobaczcie, ile tu jest świateł. Ogólnie nie płacę przez miesiąc już za prąd. Zobaczymy, jaki rachunek nam przyjdzie. I zaraz zaczną się zarobki. Zobaczcie, jakie oni duże zakupy robią. Zapraszam, zapraszam wszystkich, zapraszam. Ile biorą rzeczy. Na razie nikt nie podszedł do kasy. To jest najciekawsze i też ciekawe, czy tutaj podejdą. Stary, chyba nie chcą do ciebie podejść. Przemieśćmy go w takim razie w te miejsce. W ogóle do niego nie idą. Pierwsza osoba do niego podeszła. Zobaczcie, jaka tu jest kolejka. Co tu się dzieje? To jest za drogie? O, to było za drogie. Zobaczmy, czy... Dobra, jest troszkę droższe niż normalnie. Zmieńmy cenę. Mamy już 230 dolarów. Praktycznie każdy człowiek robi zakupy na około 100 dolarów. Ta pani już ma na przykład 120. Czy mogę zwolnić jednego pracownika? Bo sam bym chciał szczerze popracować. Zwolnijmy tego. Wejdźmy z kasy i zobaczcie, jak to wygląda, ile tu jest rzeczy. Uwaga, patrz na to, nie? Patrz, jak się liczy.
83 dolary! Zero, on miał równo wyliczone. Ile tych rzeczy jest? To jest straszne, jeszcze doszło więcej. Okej, zapraszam, następny. Poczekajcie, jeszcze weźmiemy naszego... 100 dolarów mi dał. Muszę mu wydać 95. Zapraszam, następna osoba, następna osoba. Ile tu jest ludzi, zobaczcie. Wstańmy na chwilę i przesuńmy naszego kuriera, znaczy kasjera w tą stronę, żeby na nas się patrzył. Żeby patrzył nam prosto w oczy, bo to jest wyścig, widzowie. To jest wyścig. Kto szybciej liczy, kto więcej klientów obsłuży. Stary, nie masz szans ze mną. <laughs> Wszyscy dają całą ladę, a ten dał olej. 150 dolarów do kieszeni i oczywiście ludzie wszyscy przepłacają, to znaczy patrz na to, nie? Jest 6:28, ty liczysz nadal jednego klienta, a ja robię coś takiego. To jest prędkość. Wydajemy mu 3 dolary, proszę bardzo, następny. Kartą 87, następny. 78, 25, szybko. Ile rzeczy oni mają, to jest straszne. Już są puste półki powoli. 180 dolarów. 20, o, nie, nie 30, 21, 22, proszę bardzo, następna. Nie dość, że zostałem oszukany, to zaczyna być przerażające. <laughs> Co ja zrobiłem? To zaczyna być przerażające. Ja jednak zatrudniam tego kasjera, bo już nie mogę. On już tu przyszedł, mam nadzieję, że nie jesteś obrażony. Zobaczcie, ile produktów było, to wszystko było pełne. Zdecydowanie lubią sok pomarańczowy, bo praktycznie zniknął. Tutaj wszystkie płatki zniknęły, a kłamcy w komentarzach. Poczekaj, wezmę to światło, tutaj. <laughs> Kłamcy w komentarzach pisali mi, że jak włożysz do magazynu, to samo będzie się uzupełniać. Tymczasem produkty w ogóle się nie uzupełniają, to nie działa ani trochę. Zobaczcie, jaka to jest kolejka. Gdzie ty się patrzysz? Co ty robisz? Jeszcze kazaliście mi posprzątać te kartony. Wy chyba nie wiecie, co wy chcecie, nie? Tu jest milion kartonów, ja mam to sprzątać. Możemy ser porozstawiać, który leżał tam na ziemi od 2 tygodni. Teraz jest serem pleśniowym. Zobaczcie, jak to podrożało o 2 dolary. Dobra, dajemy 7. Tutaj trzeba pozmieniać ceny z tego, co widzę, bo gdzieniegdzie mamy za tanie produkty. Mamy już 3000 dolarów. <laughs> To jest po prostu niesamowite. W jeden dzień zrobiliśmy 50 razy więcej, niż dajemy dla tych dwóch pracowników. <laughs> Także mamy koniec dnia 39.
I czas pouzupełniać teraz te rzeczy wszystkie. Otwieramy sklep praktycznie od razu. Parę rzeczy uzupełniłem, ale nadal brakuje masę, masę produktów. Tutaj dajemy czekoladę, uzupełniamy tą kolę. Trzeba się pośpieszyć, bo zaraz przyjdzie horda tych ludzi wszystkich. Mąka już prawie zniknęła. Co ona jest za tania teraz? Czy co? Cena jest dobra, ale ustawmy $8, bo i tak ją kupują, to i tak ją kupią. Mam nadzieję. Cały papier już zniknął, były całe lady tutaj tego papieru, więc trzeba go domówić na pewno. Kupimy też sobie zaraz licencję, chociaż nie wiem, czy chcę kolejne produkty. Zobaczcie, ile tu można mieć produktów, to jest przerażające. Magazynu na pewno nie powiększamy. Dokupmy masę papieru, trochę szamponów, rozstawmy wszystko, już cała jest półka pełna. Trochę tych szamponów, trochę, czyli 4 paczki, chociaż już 6 szamponów zniknęło. Ale ciekawi mnie jedna rzecz, co jakby ktoś wziął jakiś produkt, zobaczcie, oni wzięli i teraz ja bym dał cenę taką. On teraz czeka przy kasie, on ma te produkty. Zobaczmy, czy ta cena mu się zmieni. Widzowie, nie zmieniła się, po prostu ludzie tego już nie kupują. <laughs> Dlaczego? Ile wy tego papieru bierzecie? Co ty robisz? Czemu ona potrzebuje 3 opakowania? Ja mogę to nawet przenieść? Dobra, tutaj. <laughs> Co jakby zrobić ludziom blokadę? Ciekawe, czy by przechodzili jakoś. <laughs> Nikt już nie wejdzie. <laughs> Zobaczmy, czy to działa, czy to ich jakkolwiek zablokuje. Zobaczcie, zawrócili się. Nie ma wejścia. To oni nie przejdą przez ścianę, tylko wszyscy się zawracają po prostu. Ten już gdzieś zakupy zrobił, w innym sklepie zrobił. Czy ktoś wyszedł? Co ty robisz? <laughs> Ty, stary, czy on płaci? Poszedł sobie. Żegnam. Ten wziął zobaczcie, oni biorą produkty. Jak? Przecież tu produktów nie ma nawet. Idą do szyby, biorą kolejne <laughs> produkty. Idą teraz do magazynku. Idą do magazynku i płacą. <laughs> Gdzie on poszedł? <laughs> Te rzeczy się teleportują do ich rąk, zobaczcie, przelatują. <laughs> Jak to wygląda? Spoko, mamy klientów na Wi-Fi, ale w sumie mi się to mega podoba, bo zobaczcie, oni nie wchodzą nawet do sklepu. Ja tutaj mam miejsce, mogę robić dosłownie co chcę, dokładać rzeczy, wyrzucać kartony z tej strony. Teraz musimy coś nowego wprowadzić do sklepu, coś co będzie mega drogie, a jednocześnie opłacalne. Tu jest piwo, tu jest też sześciopak piwa. Nie no, bierzemy to, tu jest wódka, tu jest piwo, tu jest wszystko. 3500 dolarów. Zobaczmy, jak to wygląda. Ile to kosztuje? Wódka kosztuje 100 dolarów. Weźmy 5 tego, 5 też tego. Wydałem całe pieniądze już.
Co to jest? <laughs> To dlatego to było najdroższe. Czy... Aha, 5 dolarów więcej mogę tylko to sprzedać. Sprzedajemy to za 40 dolarów. No, już zabierają to. <laughs> Przecież to jest cała beczka. Wkładamy piwo do lodówki. Zmieńmy też cenę od razu. Przerzućmy wszystko do naszego sklepu. To jest inteligentna żabka. Rozstawiamy wódkę. Niech będzie 14 dolarów za jedną, ale w tej grze musi być w końcu update, który wprowadzi sprzątacza. Po pierwsze, będzie miał co robić na pewno. Patrząc za okno, <laughs> jeszcze ci ludzie biorący te rzeczy. I jak będzie sprzątacz i też będzie jakiś magazyniarz, który będzie przynosić te rzeczy, rozstawiać na półki, to to będzie dosłownie najlepsza gra na świecie. Ale wpuśćmy już tych ludzi, niech już im będzie, chociaż już zamykamy w sumie. Z tego co patrzę, zaraz z żabki zamienimy się w alkohole, bo tu jest wódka, tam jest piwo, tu jest piwo. <laughs> Zaraz innych produktów zabraknie, bo tu wszystko już wykupili. Moja 30-minutowa praca, nawet jak dokładam te rzeczy, to ja nie nadążam ich dokładać i ci ludzie przychodzą tutaj hordą i wykupują wszystko. W dodatku ja się pozbywam cały czas tych kartonów. Już ze 100 wyrzuciłem do śmieci, tymczasem ta kupka się nie zmieniła. <laughs> W ogóle. O, zobaczcie, te panie dbają o siebie. Ta kupiła mleko. Ta dwie wódki. Sprawdźmy też resztę produktów, bo mamy jakieś chipsy. Mamy też sześciopak tych całych piw. <laughs> Czemu chipsy nazywają się Covidos? <laughs> Rozstawiamy covidosy. To musi być w lodówce? Ceny nie ustawiłem, zostaw covidosy, nie! Ceny zapomniałem ustawić. Dobra, ważne, że wszystkiego nie kupił. Nie mam pojęcia, co to jest, ale <laughs> rozstawiamy to w lodówce. Już ktoś to wziął, nawet odwróciłem się na chwilę. Zarobiliśmy 1300 dolarów, profitu 400 dolarów, więc nie za dużo. Przez to, że mamy mało rzeczy w sumie, już jest wszystko wykupione, to jest tak irytujące, że to tak szybko znika. Rozstawmy te sześciopaki piwa. To jest wyjątkowo małe i z tego co pamiętam wyjątkowo też drogie. Bo czemu tak mało mogę zarobić na tym? Damy 13 dolarów, czyli z tego co widzę piwa się nie opłaca kupować. Covidosy nawet się opłaca. Półkę już mamy tymi covidosami wypełnioną i tym czymś, co nie wiem co to jest. Ale tak naprawdę, widzowie, musimy poczekać na jakiś update z tej gry, bo ani ten, ani ten nie chcą się ruszyć do magazynu i przenosić tych rzeczy. Musimy poczekać na takiego pracownika, bo naprawdę ja tu pół godziny siedzę, układam produkty, tymczasem ludzie w jeden dzień to wykupują i muszę od nowa zamawiać. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Piszcie, czy chcecie więcej tej gry i czekamy na update. Także ja was żegnam. Wchodzimy do pick-upa, żeby nas porwał. Czemu ja mogę być w nim?
Pa, pa!